Hej widzowie, kolejny odcinek z GeoGuessera. W końcu jakiś odcinek, a nie tylko te muzyki robisz. Dobra, let's go. Łambam. Dobra, gdzie ja mogę być? O co? Czekaj, no. Coś. A ludzie, ludzie, ludzie. Afryka? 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 A to spróbujmy zgadnąć dokładne miejsce tego. Chyba to jest Afryka? Dobra, walę po prostu, że Afryka i tyle. Bo nie wiem, gdzie jest dokładnie położenie, gdzie jest. Gdzie jest to Afryka? Dobra, R, D, R, K, F, G, Torba, Borba. Kazachstan? Nie wiem, po prostu. No, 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 ba, ba, ba. No jakoś krótka rejestracja strasznie. Jakie państwo i miasto ma krótką nazwę rejestracji? Ciekawe. Co? No może Niemcy. Może Niemcy w sumie, czekaj. Czekaj, dokładne miejsce to nie wiem. Dobra, walę Niemcy. Nie. Kolumbia. Kolumbia. XD. Oj, oj. Oj, oj. Mi to trochę wygląda na Polskę? Nie wiem, ale tak tylko intuicja mi tak podpowiada.
Dobra, nie. Polska. To było w Austrii. Przy granicy ze Słowacją to była? Tak, to było przy granicy ze Słowacją. Ajajaj. Dobra, let's go. M, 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 Włochy chyba. Nie, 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 nie. Hiszpania, Hiszpania, Hiszpania. Espaniol. Dobra, chyba wiem dokładnie, gdzie to jest. To jest Hiszpania. Hiszpania. To jest Hiszpania. I to jest Barcelona chyba. No, no musi to być. Albo Madryt. Ale myślę, że Barcelona. Barcelona, myślę, że Barcelona. Tylko ja tu Barcelona jest. Tu jest zlokalizowana. Dobra. Bardziej dostrzegam Madryt. Zdam Madryt. No jest to w Hiszpanii, ale kilka metrów od Madrytu. Od Madrytu kilka. Ale Hiszpania trafiło się, że... No to git. Bo tam zauważyłem flagę Hiszpanii. Tak. Hiszpania wtedy musiała być. Oj, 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 oj. Czekaj, czekaj, ja tu... Czekaj. Ta i ta, taksi. Taksi, no to jest napisane tak jak w każdym prawie innym kraju, na przykład w Ameryce, w Polsce jest napisane taksi.
Nie wiem, czekaj. Madagaskar? Co, żem się pomylił? Ja! Olala! O panie! To żem się mocno pomylił. To nie było w Madagaskarze, to... A. Właśnie, to jest chyba... To jest chyba Los Angeles. To jest no... To... No, Los Angeles chyba. Dobra, dam Stany Zjednoczone. Nie, to... Panie, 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 nie przesadzaj. Nie Stany Zjednoczone. Ciekawe. Ciekawe. Brom, brom. Co tu jest? Nie. Teraz to, żeby zagwozdkę mam. Taką zagwozdkę zagwozdką. Zagwozdkę, zagwozdkę. Czekaj, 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 to był jakiś... O kurczę, czyżby... Holandia albo Belgia? A, level 5. Powtórzenie. O, bo, co musi być gdzieś. Dobra, o czekaj, budynki widać jakieś? Nie, ale coś może Stany Zjednoczone? Nie, to na pewno nie Stany Zjednoczone, jak oni tu jakieś zwierzęta wyprowadzają przez drogę, no to Stany Zjednoczone to raczej wątpię, żeby takie coś robiły. Coś po... Dobra.
Gdzie to? Aha. Nara, nara. Oj. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Elo.